Dawaj, bomba go, bomba go, bomba go, bomba go, bomba go. Dobra, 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 dobra. Czekaj, bo healer idzie mnie bić, healer idzie mnie bić. Chyba jeszcze mnie dojeżdża. Ty Discorda dostała, nie! Dobra, wale, wale, wale. Pięknie, gościu! I teraz mu przysadzę.
Powiem ci tak.
O, po, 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 no co ty?
D o kurwa.
No, coś można go popołkować, tak delikatnie. I co, artylerię odpalamy?
Czekaj.
Dobra. Okej. Uuu, ty, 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 ty.
Dawaj zamęczenie, dawaj zamęczenie teraz.
Dobra. Dobra, on spadnie, spadnie, spadnie.
A jest pipotę, pipotę, pipotę.
Spiłem potę, spiłem potę.
Super.
Dobra, i dawaj, dawaj teraz tego. No i świetnie, stary! Ej, zajebiste, zajebiste. Mega fajnie się tym gra.
A ty, ty sto...
Mega fun to play. Mam kontakt, mam, kontakt mam.
Już le lecę.
Dobra, zdismontowany, zdismontowany. A ładny jest, ładny jest. Także zapraszam. Mm, cztery trzy. Carving i... Ale ładne, ładne itemy mają, nie? Ten jeszcze, jeszcze Badon, który tam jest, ma ładne itemy. Ale powiem ci, stuny na autoatakach turbo zajebiste, turbo zajebiste są. No i super. No, full trash, serio?
O, full trash.
No, szkoda. On generalnie spalił pelkę Carleonu tak randomowo. Dobra, możesz się... Czekaj, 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 bo wycofał.
Czekaj.
Dobra. Ty, ale to tłucze, ładnie, ładnie.
O nie, nie, nie trafiłem, nie trafiłem.
To cofnij, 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 cofnij.
Dobra.
Ej, sperdżował mnie. Się zaczęło robić trudno. Dobra, ja piję potkę giga. Ile masz cooldownu?
Ja za pięć sekund. pięć sekund do full.
Dobra. Dobra, wale, wale, wale. Pięknie, gościu! Ej, fajnie to mieli, nie?
Nice, zajebiście.
Fajnie to mieli.
Fajnie, no.
Ej, myślisz, żebyśmy duo misy sobie pograli, tak?
M- można spróbować, aczkolwiek wiesz, jak to na one shoty by wyglądało, nie?
Ja wiem, ja wiem. Ale, ale ciekawe to jest, nie? Nie tikło go. No.
No i? No, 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 dzięki.
Dobra, zabity, zabity. Przeblinkowałem go. Yy, weź lutuj, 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 zlutowałeś?
Zlutowałem, zlutowałem.
Dobra, dobra, dobra.
To.
Dobra. Yy, przemisowane. Za ile masz buty?
Za dziesięć.
Okej, to powinniśmy go dogonić raczej. Ja postaram się go slowować maksymalnie. Dobra. No i super, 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 super. Ty, da się tym zabijać one-shoty! Da się tym one-shoty zabijać realnie.
Delutuj.
Co no, salwę można mu wypo... Choć...
Ja mam H... O, mi się już rega H P, dobra.
Znaczy... Powiem ci tak.
I teraz mu przysadzę. O, po, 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 po. No co ty?
Ale bambol, ale bambol.
Co jest? Ta broń nie powinna być legalna. No, Ta broń nie powinna być legalna.
Co? Stary.
Totalnie.
Co? Co to było?
Ta broń nie powinna być legalna. Wypycham go od gate'a, żeby nie miało za wesoło. On ma blinka na butach, nie?
Mhm.
Oj. Dobra. No i super, jest martwy na sto procent. No i świetnie. Dobra. Fire jest bardzo ładny generalnie. Zbił reska. Zaraz zostanie duży healing. Teraz mu walę znowu. Oj, żeś mi go... O dobra, super, super, jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie, fajnie, fajnie.
Y odepchałem healera, żeby nie wykastował hełmu.
Coś tam dismontowało, coś tam, okej, padł kolejny. Lekko kajtnąć, nie?
Dobra, nie chycnął mnie.
No, masz, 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 masz coś, masz coś?
O kurwa, ty! Bo plecy!
O kurwa, o Jezu!
No to chuj, kaplica.
No to kaplica, nie? Co to jest? A nic, nic dużego, chociaż tyle. Ale brzmi jak totalna kapliczka. No kurwa, zostaw mnie. Dawaj! Bomb go, bomb go, bomb go, bomb go, bomb go. Dobra, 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 dobra. Czekaj, bo healer idzie mnie bić, healer idzie mnie bić! Ten, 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 ten. Ty pas zdismontował jego kumpel.
Szpony.
<laughs> Wziął, wziął orba, wziął orba. Co jest? Co tu się dzieje na tych miejscach, stary? Wyczyściliśmy właśnie calutkiego miścika. Calutkiego miścika wyczyściliśmy.
Pan butan, propan butan, propan butan,
Jak coś, to ja na W gram blinka do momentu, w którym nie spotkamy kontaktu, gdzie będę potrzebował lansu.
Oni co?
Dobra, bo kumpel chyba jest na awku.
propan butan. Co mu odwaliło?
Także zły dzień mu się trafił.
Ty, bo oni na jednym necie grają.
No, trochę szkoda. Pierdolisz.
O kurwa, tego to w ogóle wcięło.
Ty, ale gdzie on jest? Gdzie on jest?
Czekaj.
Bo to jest...
O, tu, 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 nie? Czekaj, kto go bije? Ja? Ja, ja go biję.
Ty go bijesz, no. O, tu jest.
O, tutaj jest.
Tutaj jest, dobra. Ty, ale co to, co to jest za disco party w ogóle, nie?
No chłopaki na jednym necie grają.
Lana sobie odpalili. O. Czekaj, bo Vexo mi zdismontował jeszcze przed twarzą. <laughs> No nie! Pomocy, Xavix! Xavix, pomocy!
Lecę.
Pomocy!
Lecę.
Pan jeszcze mnie dojeżdża! Ty dismonta dostał! O nie! Poczekaj, poczekaj, spieprzam, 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 spieprzam.
Czekaj, oj, to już nie wiem, czy będzie tak kolorowo, wiesz?
No, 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 no. To już się zrobiło trochę ciężko, czekaj, zniknę, zniknę, zniknę. Może nie mają ujawnienia, może nie mają... Ty, ale ja już <laughs> kurwa nie ruszę zbytnio.
Bo, bo ty się nie ruszasz.
<laughs> Ty, bo ja już się zbytnio nie ruszę.
Ale ważne jest to, kto powali.
Problemy!
Ważne jest to, kto powali.
Tak, tak, ważne jest, kto powali. Nie, nie, no nie!
Stój w miejscu, stój w miejscu. Nie, nie bij, nie bij, nie bij. Stój.
Oskin, Oskin, Oskin kropka P L.
Kurde.
Oskin kropka P L mnie powalił, no, no, no.
Oskin, tak? A mnie Mike. Czyli Mike i Oski dostają bounty z nas. No jemu, jemu, jemu też dobrze poszło.
Ja dupia. No, tylko że ja biegów na butach nie mam. Ale mam dużą mobilność. Mam nadzieję, że to mi wykaruje. Dobra. Okej.
Tylko broń mnie.
Postaram się. Yy, zestunuję go teraz autoatakiem. Dobra, pyk, pyk.
O, od góry sześć zero.
sześć zero, okej. Okay. I ten gnój się leczy, nie? Uważaj, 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 uważaj. Dobra, jeden padł, jeden padł, jeden padł, jeden leży.
Weź go, weź go, weź go, weź go, weź go.
No ty tylko uważaj, bo tych dwóch, nie?
osiem zero, osiem zero.
Teraz. O kurwa, G G.
Nie, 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 jest luz, luz, luz.
Zesmontują na ciebie, to będzie lipa.
Nie zdismontowali.
Ty, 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 ty. O kurwa.
Masz. Kurwa mać.
No, chyba defniesz to, nie? Chyba to defniesz. No, a mi przerwał. Ty, ale to zjechali.
Dawaj tego.
No, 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 no. Tylko ja mam silensa jeszcze, dobra. Dawaj drugiego, obracam.
Ba, idiota.
Był sześć zero Berdycz, chciałeś powiedzieć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo ja dosiad na healera chcę zrobić.
No, dosiad to poszedł na dwóch teraz. Dobra, tylko musimy chwilę przebrawlować, zanim będziemy mieć cooldown, nie? Dobra, i od razu możemy się...
Pytanie, czy masz to co bro?
O, uważaj, uważaj, bo tam ci zdismontowali. Dobra, jeden padł, jeden padł, jeden padł.
Zabiłem.
Ja się odpalam w tego Frosta.
Co to jest? Turkowicz.
I ten Frost jest ładny, ten drugi. Ten drugi Frost jest ładny.
Ta, ale mi nabił combat, wiesz? Ej, chyba że W zmienić teraz na przebicie.
Ten, ten, ten.
Tylko to jest one way.
Yy, no nie, no to jest zbyt one way chyba, wiesz? Chyba to jest zbyt one way.
Mhm.
Dobra, on nie ma Holy Blessa, możemy się w niego odpalać za trzy, dwa, jeden teraz. Dobra, super, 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 ślicznie, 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 ślicznie. Nie wierzyliście, na pewno nie wierzyliście, że się uda.
Ale ładnie wybombiony, plus widzę, że ogarnąłeś dużo szybciej. W sensie tak jak ja chciałem, żebyś ogarnął, tak ogarnąłeś.
Mhm, mhm. Jak najbardziej. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Spróbujmy, spróbujmy. Nie mam jeszcze wypychania. Kurczę, mam wypychanie za pięć sekund dopiero. Dawaj, dawaj, super, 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 ślicznie. Bardzo ładnie się udało.
Mój bomba chili.
Bardzo ładnie się... Postaram mu się autoataczki wcisnąć. Trzeci autoatak. Dobra, lanca poszła, tylko on ma jeszcze Holy Blessa, uważaj. Spił Purge'a, odpalił. Już nie ma Purge'a, przebijam lancą i dawaj, bomba w niego, bomba, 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 bomba. Super, i dawaj dalej.
Dobra, yy, odpalam się w niego. Dobra, super. No popatrz, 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 idę, idę i popatrz. <laughs> Co? Mam pięćdziesiąt pingu!
Także...
To jest, to jest mechanika, o której ja totalnie zapomniałem, że ona egzystuje w tej grze, nie? Patrz, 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 patrz. Podchodzę do niego. Dostałem potkę, wypycham go. I patrz, trzysta czterdzieści trzy damage'a. Popatrz, w jakim on miejscu był, nie? trzysta czterdzieści trzy damage'a zadał mi, zadał mi z tego range'a.
No, tragedia.
Widzisz? Patrz, teraz mam H P, wypchnięty już, poleciał i patrz, pyk. Dalej leci. Pyk. I trzysta czterdzieści trzy damage'a, jak on już jest ekran obok, nie? <laughs> Kurwa, Albion Online w pigułce.
Z- Dosłownie auto...
Tak? No to tak.
A, tak, skancelowanym autoatakiem.
No stary! Kurwa. No co jest? Czekajcie, muzykę włączę. Dobra, where on wykastował tego autosa? No, gdzie on wykastował tego autosa? On Q wykastował w N E, które mnie zabiło. Patrz, ma animację Q, którą wypuścił w N E i mnie dobiło w S W. Co to było? No legitnie miał animację w N E, a zabiło mnie na S W. Ja.